Siema, z tej strony Zawias. Jak prawdopodobnie wiecie, jakiś czas temu organizowałem konkurs pod tym odcinkiem. Wystarczyło napisać komentarz mod i powiedziałem, że na pięćdziesiąt subskrypcji, a już mamy pięćdziesiąt jeden. Jedna z tych osób, która napisała taki komentarz, otrzyma PaySafeCard dwadzieścia złotych. Jest to odcinek z losowania. Wchodzimy w odcinek. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć komentarzy. Sortujemy od najnowszych i patrzymy, który komentarz był pierwszy. To będzie komentarz jeden, tu drugi, trzeci, czwarty i piąty. Teraz przejdziemy sobie do, już do stronki losowania. Okay. Już jesteśmy na stronce. Losujemy liczbę od jeden do pięciu. Mamy numer pięć, czyli osoba z komentarzem mod od Kamila Bednarskiego. Napisz mi tutaj pod tym filmem swojego maila, messengera albo Discorda, po prostu jakiś kontakt do Ciebie. Wyślę Ci tutaj kod do PaySafeCarda. Jeszcze chcę zapowiedzieć, że dzisiaj będzie live prawdopodobnie. Jeżeli nie macie subskrypcji, to ją zostawcie. Jeżeli macie subskrypcję, to kliknijcie dzwoneczek, żeby na pewno Was ten live nie ominął. Dzięki za oglądanie. Nara.